Metale odbijają światło. Drewno go rozprasza, a szkło pozwala nam przez siebie patrzeć. Ale czy zastanawialiście się kiedyś, dlaczego szkło jest przezroczyste? Przecież to też jest ciało stałe. Dziś opowiem Wam o niezwykłej strukturze szkła i powiem, dlaczego widzimy przez nie świat. Czy szkło to zastygła ciecz? Nie. Szkło to ciało stałe o strukturze amorficznej, czyli takiej, która w odróżnieniu do struktury krystalicznej nie jest strukturą uporządkowaną.
Mogę Wam tu zrobić proste porównanie. Kryształ to jak równo ułożone klocki Lego, a szkło to jakby ktoś te klocki rozsypał i zamroził w tym chaosie. Właśnie ta nieuporządkowana struktura jest kluczem do jego niezwykłych właściwości.
Światło to fala elektromagnetyczna. Kiedy wpada w materiał, może być przez ten materiał odbite, pochłonięte albo może przez ten materiał przejść.
W metalach elektrony swobodne natychmiast reagują na światło i dlatego odbijają. W niektórych materiałach, jak na przykład drewno, struktura rozprasza światło, dlatego jest nieprzezroczyste. W szkle elektrony nie mają poziomów energetycznych odpowiadających energii światła widzialnego. Mówiąc prościej, fotony w zakresie widzialnym nie mają się do czego przyczepić i dlatego lecą dalej i widzimy przez szkło.
Oczywiście szkło nie przepuszcza każdego rodzaju światła. Ultrafiolet UV jest pochłaniany, dlatego przez szybę nie opalisz się tak jak na plaży. Podczerwień jest częściowo blokowana, dlatego na przykład okna pomagają w izolacji domu, bo zatrzymują częściowo ciepło. Dla naszego oka szkło wydaje się przezroczyste, ale tak naprawdę to filtr selektywny.
Światło widzialne obejmuje bardzo wąski zakres w widmie fal elektromagnetycznych, od 380 do 780 nanometrów. Tylko takie promieniowanie odbierają nasze oczy. Promieniowanie o mniejszej długości fali to ultrafiolet, a o większej podczerwień. Oko ludzkie odbiera światło o różnych długościach fal jako wrażenie różnych barw.
Jeżeli chodzi o kolorowe szkło, no to wystarczy dodać domieszkę do stopionego szkła. Na przykład związki kobaltu sprawiają, że szkło będzie koloru niebieskiego, a związki chromu, że zielonego. Szkło z dodatkiem metali ziem rzadkich potrafi przewodzić światło na dziesiątki kilometrów. Ta technologia jest zastosowana w światłowodach. Współczesne szkła mają powłoki antyrefleksyjne, które dodatkowo manipulują falami świetlnymi.
Szkło jest przezroczyste nie dlatego, że jest puste, ale dlatego, że jego elektrony nie pochłaniają światła widzialnego. Dzięki temu od wielu lat patrzymy przez okna, korzystamy ze smartfonów, a jeśli chcecie wiedzieć, dlaczego szkło pęka tak spektakularnie jak na przykład ekran telefonu, subskrybujcie kanał. Może w którymś kolejnym odcinku wyjaśnię tą tematykę. Do zobaczenia.